Dzieciom brakuje opiekuna. No jak się tyle dzieciaków doczekało, to ciężko, żeby mieli opiekuna. Dobrze, opiekunką tej pani zostanie Niko Bin, coś tam, Shalom my lady, niech będzie. Mister Pszczosa opiekunką zostanie Amira ul Amira. Powodzenia. A opiekunem S K S-a zostanie nasz wujek i kanclerz. Have fun, bawcie się dobrze. A ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Salam alejkum, kontynuacja naszej wislandzkiej opowieści żbiczkowo-youtubowej. Łapek w górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discord, dzika Patrona, Twitch streama oraz drugi kanał Znajomy Zajączka, po wię-, Znajomy Króliczka. Po więcej syndykalistycznego Totalen Kriegu, bo oczywiście jestem zajączek, co nie ma rączek. Tak w skrócie. Yy, uwikłaliśmy się w kolejną jakąś wojnę yy, naszych sojuszników wasali. A, yy, na pytanie, znaczy na prośbę, my nie możemy zmieniać podziału, cały czas nie możemy zmieniać praw sukcesji, ani przy prawie sukcesyjnym, bo nie mamy technologii. Potrzeba tej innowacji heraldyka, yy, potrzeba innowacji rządy dziedziczne, stół książęcy, jakaś primogenitura, potrzeba innowacji primogenitura, której nie posiadamy. Prawa płci też nie zmienimy, bo nawet chyba nam nasza wiara zamienia całkowicie. A nie, moglibyśmy na równi... A nie, moglibyśmy zrobić preferencję mężczyzn, ale na równi już nie możemy. A tylko kobiety to już w ogóle jakaś herezja, jeżeli o nas chodzi. Natomiast doczekaliśmy się czasów, że możemy dziedziców wyznaczać. I możemy spośród synów wyznaczać dziedziców. No na razie niech będzie najstarszy. A, i widzę, że oni są bardzo podobni rozwojowo. Wszyscy, no tylko Hechu nie jest bystry, a wszyscy są <laughs> bystrzy na swój sposób. Gdzie jest nasza armia? Tu jest nasza armia. Poprowadź armię na północ, wklepiemy im. Dzisiaj bardziej postaramy się, przyciśniemy tą Andaluzję. Może nie, żeby z nimi wygrać, bo dziesięć tysięcy ciężko pokonać, zwłaszcza że mają sojusz z... W sumie z nikim ważnym, ale no mają te sojusze. Inspiracja, dewiza na wieki. Słyszę, jak mój beneficjant mruczy do siebie z drugiego so- końca sali. Potrzebuję czegoś wspaniałego, czegoś epickiego, co sprawi, że moje dzieło wyróżni się spośród zainspirowanych mas, ale czego, po prostu czego. Jakbym słuchał, słuch- słyszał malarza pokojowego, kiedy w swojej samotni Wiedniu malował motylki z powyrywanymi skrzydełkami. A potem mu powiedzieli, że i tak brzydkie i się nie nadaje, więc wziął, zajął się za politykę. Kiedy jego pełne ducha oczy spotykają się z moimi, pojawia się na nich ogromny uśmiech, po czym macha do mnie. Mój panie, co wspaniały pomysł, po prostu świetny. Co sądzisz o dodaniu dewizy swojego rodu do swojego zlecenia? Eee, oczywiście, to brzmi cudownie. To, to, to brzmi cudownie. Piękny plan, piękny plan. Ej, pokaż, jak się robi trebusze, bo my nie mamy trebu... Istnienie mojego spisku zostało wykryte. Cholipka. Cholipka! Nie! Przerwij! Abort the mission! Abort! No, także to tyle z dzisiejszej próby inwazji na Andaluzję. Dopóki ten żbiczek nie padnie i ten kraj się nie po... Ale fajna chustka. Ten kraj się nie porozpada, to no będzie ciężko. Będzie bardzo ciężko cokolwiek tu wymyśleć, wykminić, wykombinować. Eee, z czym my walczymy? My walczymy z Kantabrią, jest? Z tymi przebrzydłymi katolikami.
Manipulacja społeczna. Gdy zdarzyło się to po raz pierwszy, ledwo zwróciłem na to uwagę, ale teraz mój wasal stał się śmielszy. Aha, to jest to co wtedy, tak? Eee... Wyzwania, wystawiam je na próbę, inne zapewne pójdą w jego ślady, zignoruję. Kpiny, powinienem dostać zadanie niemożliwe, powinien dostać zadanie niemożliwe do wykonania. Jako admin nie pozwalam ci na taki ton. Zignoruję i ukradnę jego pomysły. Tchórzliwy, wszędzie jesteśmy tchórzliwi. Dobra, damy mu zadanie niemożliwe do wykonania. Gdy Emir próbował wykonać moje do, zadanie dokładnie, beształem go na oczach wszystkich, a kiedy próbował robić się pośpiesznie, pokazywałem wszystkim jego niechlujstwo. Sta stawał na rękach, aby mnie zadowolić, ale nigdy nie uznałem jego starań. A teraz będzie mi milczał i wpatrywał się w podłogę. Okej, spoko. I kolejna córeczka, ledwo zaczynamy odcinek, już córeczka. Na imię ci będzie Albert M, abyś wyrosła na mądrą i, i, i dzielną. Zostaliśmy przytłoczeni stresem. Ale dlaczego tak? Córeczka się urodziła. Samotnik. Nie jest już twoją przyjaciółką. Jezu, nie, żaden Nestorianin. Zagryzę wargę i spróbuję się skupić. Spróbujemy się skupić. I po tej wojnie wyprawimy ucztę, bo jesteśmy żarłoczni, nie? To myślę, że możemy sprawić, wyprawić ucztę, może tam się odstresujemy. E, koniec twojego spisku, przekonaj do siebie. Aha, i nie jesteśmy w stanie tego oblegać. Poziom fortyfikacji, dodaj lepszych zbrojnych, aby szybciej zakończyć oblężenie. No powiem wam, ci, powiem wam, że no mamy onagery pięć na pięć. E, trebuszy nie możemy jeszcze robić, więc no niektóre forty pozostaną dla nas fortami zamkniętymi. Idziemy w takim razie walczyć na południu z, z, ich, z ich armiami. Kiedy rozmawialiśmy o życiu, moja żona i często ja, dobra, wy się dogadujecie, świetnie. Mm, I myślę, że nasz Żbiczek jako, jako osoba, która, która, znaczy nasz emir jako osoba, która, czekajcie, yy, pokaż mi naszych wasali i po opinii. Opinii miałeś se, se segregować. No dobra, na przykład ciebie, spróbuj przekonać. A, przekonać do siebie, dziewięćdziesiąt pięć procent szans. No, to, ta, taki fajny emir jesteśmy, może nas polubią. O, i może zaręczeni mogą wziąć ślub. Jesteś ty. A, my możemy. Królowa Habiba. Okej? Habiba. Cześć Habiba. Siema Habiba. Witam. Nie, nie przegrywaj bitew. No, nasz emir jest taką postacią, która raczej powinna dyplomatycznie się dogadywać. Zwłaszcza z własnymi, własnymi wasalami. Potem spróbujemy jeszcze urządzić ucztę, żeby jeszcze bardziej to zboostować. Ale na razie chciałem z nimi wygrać yy, bitwę. Tylko gdzieś, gdzie nas nie zmasakrują. Eee, to są nasze forty, nasze forty. Więc jakbyśmy was tutaj dorwali, to będzie na fortyfikacjach. Tak, kończy się zaopatrzenie armii. Dobra, dobra. Powinniśmy to wygrać.
Inspiracja zrealizowana. Mój panie, mój beneficjent Bargant macha do mnie z szerokim uśmiechem, gestykulując w stronę stojaka z zakrytą zbroją. Pracowałem w kuźni wiele dni i nocy, ale w końcu moje dzieło zostało ukończone. Z rozmachem zrywa materiał, a moje oczy robią się wielkie. Zbroja jest wykonana z doskonale wykonanych łusek z utwardzonej skóry, które są przymocowane do skórzanej podstawy. Z- zestaw zawiera spanhelm i czepiec kolczy. Cała zbroja została pomalowana wizerunkiem przedstawiającym wzory przeplatających się węzłów. Ha, zbroja łuskowanej solidnej jakości. Wspaniale. I atrybut dyplomacji możemy odblokować. Solidne podstawy. Każde żyjące dziecko daje ci jeden losowy punkt umiejętności. O kurde. <laughs> pięć maksymalnie. Dobrze, to jest dopisane, że ten. Maksymalnie yy, pięć można dać. Teraz tak. Yy, pokaż siebie. Pokaż ekwipuneczek. Yy, zbroja. To jest cztery, dziesięć przewaga terytorium. O, ta jest lepsza. Zamień tą, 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 tą. Na, na tą lepszą zbroję. Na zdecydowanie. A mamy trzy zbroje w ogóle. Nie, czekaj, to jest ta stara. Dobra, mamy dwie, wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza tak jak powinno. Mamy osiemdziesiąt dziewięć warscora, przydałoby się wygrać tą bitwę. Właśnie, żeby troszeczkę warscora odbić. Eee, I problem jest taki, że... Aha, bo my jeszcze z Barceloną. Dobra, to spróbujemy Barcelonę poplądrować. Jeszcze nam się zapasy kończą, nie? Wróćmy na razie do siebie. Odnówmy te zaopatrzenie. Kurde, ciężka wojna. I z Andaluzji przez chwilę coś się wyzwoliło, ale już zostało pokonane. Odnowimy zapasy. Ta. Zniknięciem w nocy. W samym środku nocy obudziło mnie głośno pukanie do drzwi. Mój panie, strażnik został znaleziony martwy, a twoja znajoma zaginęła. Co? Zamach na nas? Zrywam się z łóżka, wykrzykując rozkazy, a następnie wkładam na siebie ubrania. Poszukiwania trwają godzinami, dopiero w południe odkrywają list, który podpisała królewna Radia. Córka postaci... Okej. Twoim małżonkiem jest nasz wasal Isar Farys, którego, który nas nienawidzi. Pismo bez cienia wątpliwości należy do niej. Gdybyś naprawdę kochał swoją znajomą, chciałbyś, żeby była szczęśliwa, ale skoro nie zależy ci na mnie, podążę za głosem serca. Ja i twój wasal pobierzemy się i nie ma nic, co możesz zrobić, jak ona mogła. Ale kim ty jesteś? Ale czemu oni chcieli nas zabić? Że, że co, że oni chcieli się pobrać, jak ona mogła? No fajnie, dobra, no możecie wziąć ślub. No nie mam nic przeciwko, żyjcie długo i szczęśliwie, czy coś. Dobra, odnowiliśmy trochę zapa... No nie, nasz dowódca zginął. Eee, weźmiemy ciebie. I mamy wolne stanowisko zarządcy. Eee, zarządcą będzie ten wasal. Mm, nawróć hrabstwo, ostatnie katolickie hrabstwo w naszej domenie. Nie możemy dłużej odnawiać zaopatrzenia, bo córka się narodziła. Nie, no bo warscore'owo przegrywamy i to bardzo. Dobra, córeczką, córeczką będzie widmo. Mhm. Jak wygramy to... Ej, znowu minus osiemdziesiąt warscora. Czemu ty tak przegrywasz? Bo ci oblegają kilka state'ów i co? I to dlatego... Masz siedem tysięcy, jak ty przegrywasz tą wojnę?
Jak ty to przegrywasz? Prośba o rozwód. Z naszej dynastii chcesz się rozwód rozwieść z tobą. Okej, spoko, have fun. Nie wiem, po co oni mnie pytają cały czas o ten rozwód, ale niech będzie. Nie powiem głowy... Chociaż nie, no to, to, to nie ten... Myślałem, czy nie tego kalifa z Abbasydów, no ale to w sumie nie jest jak papież. Cena wojny, mój zarządca, ty, bo pieniądz się kończy, właśnie. Wchodzi do pomieszczenia z grobową miną na twarzy. Mój panie, nasze skarbce są już prawie puste, to niebezpieczne w tych czasach. Nie musi mówić nic więcej, w milczeniu rzuca mu ponure spojrzenie. Mój panie, powtarza, gdy odchodzę. Wszystko, co mam, to ta korona. Korona i mój obowiązek yy, wiernego służenia jej, ale jaki pożytek z niej będzie, skoro i tak ją stracę, gdy tylko zostanę pokonany. Wyciąga rękę i dotyka jej zimnego materiału, a z jakiego została wykuta mm, złota. Znam kilku kupców, którzy bez skrupułów byliby zainteresowani. Crownless, nie, nie sprzedamy własnej korony. Eee, możemy sprzedać siedemdziesiąt pięć prestiżu. Nie no, no do, do śmierci będziemy. Kolejna wojna. A mieliśmy ucztę wyprawić. Wzywam cię, abyś wsparł nasz sojusz ustającego dołączył do wojny Kurtuby przeciwko Emirat Mursi. Ej, wojna wewnątrz Andaluzji. Ty walczysz przeciwko... O kurde, pięć tysięcy. Ajajaj. Ajajajajaj. Dobra, zaakceptować zaakceptujemy. Ale zrobimy tak, wrócimy naszymi armiami, bo te siedem tysięcy raczej sobie już poradzi sam. Dobrze, że wy walczycie między sobą w tej Andaluzji. Szkoda tylko, że... że chłop na tym niewiele straci. Diloflozar od dawna prosił mi o pewną rzecz, jaką jest szmaciana lalka. Powiedziałem mu, że dostanie swoją zabawkę za trzy miesiące, jeżeli bardziej przyłoży się do nauki. Odkąd złożyłem obietnicę, zdwoił wysiłek wkładany w naukę. Nigdy bym ciebie nie okłamał, ufny. Musi skupić się na dobro, dobrodziejstwach, które już posiada. Powinien nauczyć go bardziej elastycznego sposobu myślenia. Nie no dobra, do, dostanie lalkę. Znaczy powinien dostać mieczor i, i, i klepać giermków na, na, na jakichś tych ćwiczeniach, no ale spoko. Niech będzie. Gdyby twoja córka... Ty wszyscy o tego, o tą córkę Nikoś się chwytają, rozumiesz? Rozumiesz? Dobra, wróć do nas. Spróbujemy mu pomóc. Przybywa posłaniec niosący ponurą nowinę oraz małą czarną skrzynkę. Moja córka Nikoś utonęła, kiedy on... No i po Nikosiu. Z trudem zaglądam przez łzawiące oczy do skrzyni, ale jedno spojrzenie potwierdza rzeczywiście zwłoki mojej kochanej. Mam nadzieję, że będziecie bawić się w niebie. Stało się krytycznym. Niewinność to śmiertelna trucizna. Życzę tego samego losu, Amir. Zbliżasz się do rywalizacji. Nie no, bawili się tylko, no, no głupio wyszło. Głupio wyszło. Ty, bo ten stres to tak... E, stres powoli nas może wykończyć. A my jesteśmy na wojnie. A, pieniądze się krę, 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 kończą i to bardzo.
Załamanie psychiczne, głęboki żal. Po córeczce. Ten ból jest zbyt silny, potrzebuję czegoś, co mnie znieczuli. Uzależniony od haszyszu. To trudne, ale przynajmniej barka może mi prze, przez to przejść. Skreśl cechę powiernik, radzi sobie ze smutkiem. Muszę żyć dalej. Kim ty jesteś? Jesteś naszą małżonką. No my jesteśmy towarzyscy i dy, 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 dyplomacja i tak dalej, także myślę, że możemy spróbować yy, pogadać z naszą małżonką, powiernik. Nie wiem, czy na razie nie rozwiążemy też armii i przeczekamy tą wojnę, wyprawiając ucztę czy coś. Tylko że on sam sobie nie poradzi, nie? Bo on ma ledwo cztery, chociaż cztery tysiące do ich pięciu, no jakby nasze wojska wyszły, to mielibyśmy łatwe zwycięstwo. Eee, rozwiąż wszystkie armie. Wystaw armię na nowo. W ogóle ten, chciałem przetestować, czy to działa. Od razu mają pełne zaopatrzenie, a nie byśmy musieli czekać, aż się odnowią. Dobra, no i lecimy jeszcze raz. Spróbujmy. No i pieniążek też się odnowił. Eee, pozdrowienia, mój racjonalny seniorze. Ty w ogóle w więzieniu siedzisz. <laughs> Gdzieś tam. Moje małżeństwo najwyraźniej nie jest udane. Ej, co nie jest udane? Macie córeczkę, która na razie nie będzie dziedziczyć. Samotniczka. Z naszej dynastii. Nie no, to jest z naszej dynastii, nie możemy się zgodzić chyba. Chyba. O, podarunek. Dorozważny emir. Proszę przyjąć ten skromny dar. O, i to mi się podoba. Potrzebuję tych pieniędzy na prowadzenie wojny. Mm, zwycięstwo. Dobra, ta Barcelona została pokonana. Eee, my byliśmy chyba obrońcami, nie? Bo ta Akwitania nic nie straciła. To bardzo dobrze. Eee, pomożemy natomiast z Kurdo- Kordoba to jest w ogóle chyba najbogatszy region tego, tej Andaluzji, jak tak sobie patrzyliśmy po developmencie. Rozwój, no. Ale to jest historycznie. Dobra, oni mają pięć tysięcy, na razie przegrywamy. O nich prawdopodobnie będzie bitwa o tą Kordobę, więc trzymajmy blisko armię, w razie czego. Będziecie wchodzić? Nie. Dobra, oni weszli nam pomóc z tym oblężeniem. <laughs> Nie są w stanie tego oblegać. Ale stolica mi zaraz padnie. Dobra, nice. Wzięliśmy wartościowego zakładnika. Od razu, więźniowie, możemy ciebie sprzedać za dziesięć. No super wartościowy, to jest twój... Twój trzeci syn. Eee... No dobra, masz te za te dziesięć. Nie będziemy utrzymywać gówniaka za darmo. Od razu czterdzieści trzy warscora. Spróbujmy teraz stoczyć z nimi bitwę, póki stoją na naszych fortach. Tylko nie wiem, czy bot będzie nas followował. Mistrz szpiegów. Hmm, możemy ciebie mianować? Zamorduj. Kiedy? Za osiem lat możemy, za siedem lat możemy spróbować. Jeszcze raz spróbujemy przeprowadzić na niego spisek. Bo w wojnie z nim nigdy nie wygramy. Lepszy dowódca armii, obrona, budowla obronna, no dobra, ale te trzy tysiące może wejść z, z oblężenia i schodzi. I schodzi z tego oblężenia. Teraz pytanie, czy ty też przyjdziesz nam pomóc wygrać tą bitwę i wtedy mielibyśmy już pewnie sto warscora.
Kiedy akuszerka w końcu wychodzi z sali porodowej z cicho płaczącym zamieniotkiem w ramionach, ogarnia mnie ulga. Potem widzę jej twarz. Przykro mi, panie, yy, jej słowa zawodzą, ale ten głosu mówi wszystko. Aha, nasz syn urodził się martwy, ta? Czy co? A nie! Nasza małżonka umarła! Eee, dobra, to zaraz bierzemy kolejną. Jedna umarła, zaraz te, kolejna będzie. Poczekaj, tam jest bitwa. Yy, siła sojuszu. Yy, z Nawarrą już mamy sojusz. Jezus, ile tam jest córek. Yy, Murcja. Z Murcją już mamy sojusz, właśnie za nią walczymy. Z Badrit. Gdzie jest Badrit? Badrit jest tutaj. Okej. Okej. Możemy wysłać propozycję. Teraz pytanie, czy my sami wygramy podczas tej bitwy? Ej, nawet wyrównane siły przegramy to. O rany, ale nas zmasakrowali. Ale wy nie przyjdziecie nam pomóc. Nope. Nie wiem, czemu my to przegraliśmy. Mieliśmy lepszą armię, wszystko. Dobra, wycofaj się. Żeby dalej nie ponosić straty. Porażka. Aha, bo my bez dowódcy walczyliśmy. Czemu my bez dowódcy walczyliśmy? No to nic dziwnego, że my to przegraliśmy. Okej. Okay. Zyskujesz cechę patriarcha. Co daje patriarcha? Płodność, utrata stresu. O, to się przyda, utrata stresu. Okej. Limit domeny przekroczony, bo... Bo coś się wydarzyło. Musimy pozbyć się jakiejś domeny. Mm, to księstwo Ipru możemy komuś nadać. Stosowność. Możemy to nadać. Możemy to nadać. Możemy to nadać. A niech będzie nasz kanclerz. Proszę bardzo. Dostałeś. Bo mamy nadmiar domeny. Ej, no może tu dowódca przyjść w końcu? Wezwij do... No cholipka jasna, możesz przestać walczyć już na chwilę? Chcieliśmy ucztę wyprawić. pięć tysięcy, dobra, powinieneś sobie sam poradzić. Zdecydowanie. Dobra, ciebie możemy, a ciebie? O, teraz, nie wiem, coś się zbagowało czy coś? No nic dziwnego, że my przegraliśmy daną bitwę, jak my bez dowódcy. Prośba o rozwód. Spoko, Żbiczku, jak chcesz, niech będzie. Wydaje się, że Dilophosaur miał ciężkie chwile podczas ostatniej uczty. Ukrył swoją twarz w jedzeniu i odzywał się tylko w sytuacji, gdy prosił o serwowanie kolejnych potraw. Jedzenie zawsze przynosi radość. Niecierpliwy, nieśmiały. Yy, no my jesteśmy żarłoczni, a ten jest żarłoczny, też jest żarłoczny. No dobra, no to niech będzie. Jesteś żarłoczny, niech to ci sprawia radość. Możemy tam wrócić i ich wyjaśnić? Tylko że oni teraz przejmą to zwycięstwo. O, wygraliśmy w tej wojnie. Świetnie, dobra. To w tamtej już nie będziemy się angażować. E, rozwiąż wszystkie armie.
Ty, mamy święty zakon muzułmański. Mudżahedinów. Mudżahedi... Ej, mudżahedini za nas walczą w ogóle w tej wojnie, śmiesznie. Ktoś coś od nas chce. Gość, drapieżna poszukiwacz przygód. Opętanie na dworze. Ipstam znajduje się w stanie równie tajemniczym, jak i przerażającym. To jesteś ty, tak? Ipstam? Tak. Zgodnie z tym, co twierdzi Al-Malach, mroczna istota zamieszkuje jej ciało i jakaś opętana i od czasu do czasu objawiają jej się niekontrolowaną siłą. Częstotliwość i intensywność tych epizodów budzi coraz większy niepokój wśród moich oddanych dworzan. Obawia się on, że złowroga obecność przejmie nad nami kontrolę i będzie szerzyć wśród nas chaos i śmierć. Jakiś zombie. Nigdy nie była niebezpieczna sami w sobie, jednakże moi dworzanie nalegają, aby coś ją zrobić. Mm, możemy zyskać zdrowie, mała premia, opinia pamiętności. Niech będzie. My byśmy chcieli zorganizować, wykorzystując moment, że nie ma wojen nigdzie. Chcielibyśmy... Mm, nie możemy uczty? A, bo nie mamy pieniędzy. dwieście za skromną ucztę! Architekci ogrodów. Znowu coś odziedziczyliśmy i znowu... A, i Ipr z powrotem odziedziczyli. <laughs> No nadałem ten Ipr i on zginął, rozumiesz? To niech dostanie nasz kochany braciszek to księstwo Ipru. Ta, kanclerz zginął. Nowym kanclerzem zostanie nasz wasal. Okej. Niska kontrola, artefakty, możesz utworzyć tytuły, dzieciom brakuje opiekunów. Tobie zostanie nasza żona. A S K, S K S-a chyba ostatnio braliśmy, nie? Zostanie... Zostanie... Niewielki wybór. Niech będzie nasz Farys. Okej. Jesteś w kolejce, możesz zmieni-, zmienić kontrakt. Okej. Wali może zostać prawowicie uwięziony. Nie wiem, kim ty jesteś. Ja bym chciał ucztę wyprawić. Skromną za dwieście. Wypraw skromną ucztę. Tak, siedemdziesiąt dwa stresu, bo jesteśmy z żarłoczni. Cyk, i od razu stres zbity. Witajcie, przyjaciele, szalom. Ledwo zdążyłem usiąść na swoim miejscu, a już usłyszałem, jak Emir zaczyna wyć. Wygląda na to, że on i Wali naprawdę się wczuli, jako że Murat otrzymuje od niego porządne męskie lanie. Czy, czy oni się tam tłuką? Zbyt późno zdałem sobie sprawę, że ich taniec wojenny utoro-, utorował sobie drogę wprost na mój artefakt. Tarcza dynastii, to jest tą tarczę, którą niedawno zrobiliśmy. Nakazuję swoim strażnikom rozdzielić tych dwoje, którzy syczą i wzajemnie na siebie naskakują. Ta dwójka staje przede mną, obwiniając się nawzajem o rozpoczęcie bójki. Lorenzo, jak mogłeś? Dlaczego, dlaczego dałeś mu się sprowokować? Takie rzeczy się zdarzają. To był mój ulubiony egzemplarz. Czyli co? Zmniejszyła się trwałość. Łaskawy władca. Czy my jesteśmy łaskawi? Eee, żarłoczny, tchórzliwy, opanowany, bystry powiernik. Eee, no myślę, że jesteśmy, że, że może być łaskawym władcą, że ten Żbiczek to taki, taki, taki dobry, yy, dobry władca, który ma na dużo rzeczy wyrąbane, ważne, żeby stół był pełen jedzenia.
Ej, wiem, co powiedziałem, ale nie zrozumiałem. Dobra, był kiedyś ten evencik, nieważne. Powtórz, co powiedziałeś, ale powoli zastanów się nad tym. Przyjaźni. Goście odchodzą. Następnego razu. No i cyk. Proszę bardzo. Relacje poprawione ze wszystkim. A właśnie, a propos... A propos relacji. Mamy jeszcze jakichś wasali, którzy nas nie cierpią? Mm. Mamy, mamy ciebie, nasz wasal. E, przekonaj dość... Czemu nie mogę? Jest dzieckiem, aha, jest... No to proszę się nie obrażać, ty jesteś w więzieniu. Mogę cię wykupić czy coś? Wykup. Za przysługę. Hmm. Dobra, no, trzeba było nas lubić, nasz wasale, w, wasalku kochany. To byśmy, to byśmy może ciebie wykupili, a skoro nas nie lubisz, to czemu mamy za ciebie płacić, hehe. Przybyłem do Westowia, aby złożyć ci hołd. Natychmiast go wprowadźcie. Świetnie, pieniążek. To się przyda. E, możemy coś gdzieś rozbudować, zamek i tak dalej. Brakuje. Moglibyśmy... Aha, nie, blanków nie mamy. Właśnie, co z tym? O, z powrotem jesteśmy głową kulturą, głową kultury, świetnie. Eee, chcielibyśmy... Mógłbyś te blanki wybadać do końca i potem mangonele moglibyśmy zrobić. Bo widzę, że to rekonkwista. Kulturowe, regionalne. No ale to my mamy wszystko podbite wbrew pozorom, jeżeli chodzi o naszą y, kulturę. Dobra, promuj kulturę w Aveiro. Niech będzie. Ty zapobiegaj spiskom, ty zwiększaj kontrolę w hrabstwach obok. Niech będzie. No i zwycięstwo. No i tak myślałem, ten żbiczek sobie poradził. Teraz tak, czy jakbyśmy we dwóch go zaatakowali, no to mielibyśmy szansę. Ten ma sojusz z jakimś małym gówniakiem, który nie ma żadnego znaczenia. Moglibyśmy spróbować najeść królestwo, zdobądź szejkanat de jure, a jedną prowincję średnio, podbij księstwo Leonu, Alkuli, Kordoby. Moglibyśmy o ten Talif i Sibir powalczyć. Mielibyśmy dostęp do, do Afryki Północnej, do Maroka. Tylko czy my chcemy taką dużą wojnę w, w, wypowiadać? No mamy dwukrotnie większą armię praktycznie. Ja bym poczekał, aż ten żbiszek zginie gdzieś. W jakimś zamachu albo ze starości. Żądaj artefaktu. Nasz brat przyrodni. Nie zgodzimy się. Za jakiś czas też będziemy mogli spróbować z powrotem zrobić zamach. Albo możemy go wezwać na grę planszową. O! O! Dzisiaj wybuchło niemałe zamieszanie wśród dzieci. Biskupiak dwadzieścia próbował wygłosić kazanie w gronie pozostałych, co w konsekwencji doprowadziło do wywiązania się między nimi bójki. Diloflozaur interweniował i zdołał powstrzymać bójkę, zanim komukolwiek stała się krzywda.
Zachowuje cechę opanowany. Nie bój się, szarżuj kiedy musisz. Nie no, niech będzie opanowany. E, mały smakosz. Wydaje się, że kapitan Marcepan miał ciężkie chwile podczas ostatniej uczty. Ukrył... Dobra, jeżeli jedzenie, to też był ten event. I kolejny syn, okej? Naszym nowym synem zostanie kto inny jak Aragorn po kosztach. Piękny nick. A, i był jakiś event, nie zdążyłem kliknąć. Artefakt. Yy, miecz. Um, nie potrzebujemy tego miecza. My mamy już dwie bronie, no, no nawet jakbyśmy byli dwuręczni, no do trzeciej, do, do trzyręcznej, do tego się nie da tego nosić. Jeżeli o to chodzi. Ja chciałem tego żbiczka wyzwać na pojedynek szachowy. Gra towarzyska, gra o sławę, gra o pieniądze. trzydzieści cztery procent szans. O sławę możemy zagrać. Wyzwij na pojedynek szachowy. Jak odrzuci, to jego sprawa. A, on mi stres wbił, jak odrzucił. Aha, to fajnie. Przekonaj do siebie kultura galicyjska. Galijczycy są dobrymi ludźmi. Branis to ludzie o ponadprzeciętnej moralności. Tak, na nasza kultura ponad wszystko. Ty no znowu na stres przytłoczył. Ej, porozmawiaj z powiernikiem. Spróbujemy zbić stresu. Mój umysł jest spokojny. O, dobra, ale i tak mamy pierwszy poziom stresu. Kłótnia. Moja córka Malika i Iwan Iwanowicz oraz jej babcia Massa kłócą się ze sobą od wielu dni. Nawet teraz z pomieszczenia obok jestem w stanie usłyszeć ich swary. Nie do pomyślenia, krzyczy Iwa Iwanowicz. Jak czarownica twojego pokroju może wiedzieć, że jest się idealnym odzwierciedleniem cud, jakie ze sobą niesie dynastia Asfaga? Zdecydowanie bardziej zasługuje na to wyróżnienie niż ty. Żadnych konfliktów w rodzinie, niech samodzielnie rozstrzygną swoje sprawy. Nie nasza sprawa, my lubimy sobie pojeść, niech się kłócą między sobą. Podchodzi do mnie sługa z poczuciem winy na twarzy i czymś ukrytym na, za plecami. Mój panie, jak zawsze czyściłem twoją kolekcję i zauważyłem, że jeden z twoich artefaktów... Nasza zbroja e, jest w stanie kompletnej ruiny. Bez fachowca na dworze przywrócenie mu dawnej świetności może okazać się niemożliwe. Niemniej jednak równie dobrze możemy zachować jego fragmenty do ponownego wykorzystania w nowym artefakcie. Jest dla mnie bolesne, ale zrób to. Ponowne wykorzystanie można go jeszcze uratować. Dobra, napraw tą zbroję i faktycznie powinniśmy zatrudnić... Hmm, powinniśmy zatrudnić antykwariusza. Beznadziejne, beznadziejne kompetencje. No niech będzie, wyznacz. Nadworny zajmuje się w zależności pobożność, religia. Przeciętne. Oni wszyscy kosztują, nie? Nasz brat, okej. Jeśli decydujesz się odebrać później to stanowisko, skutki będą następujące. Dobra, możemy to naszemu braciszkowi. I nadworny ogrodnik. Opinia dworzan przyrost rozwoju w stolicy. Ej, to by było chyba dobre też. Beznadziejne, beznadziejne, beznadziejne. Może nasza żona jedna zostanie ogrodniczką.
Ugodnienia dworskie, wydatki urzędy dworskie, bo tego jest strasznie dużo. Jest dwadzieścia dwa tego urzędów dworskich, jakie można nadać. E, I znowu ktoś nas tego. Subtelna groźba położy temu kres. Zostanie obwiniony za wszystkie problemy. Okej, ale wbiliśmy kolejny atrybucik. I teraz tak, czy my chcemy w dyplomatę, czy w Augusta? Myślę, że w dyplomatę. Myślę, że w dyplomatę pójdziemy i dostępne wydarzenie dworskie. Dlaczego ten niegodziwiec Felip został mianowany na urząd dworski, a nie ja? Moja żona jest wściekła, najwyraźniej była pewna, że ten zaszczyt przypadnie jej, a nie kogoś innemu. Ty chcesz być kim? Kim wielkim jałmużnik? Dobra, nie wiem, o co chodzi, daj spokój. I tak samo zakończymy ten odcineczek, także mam nadzieję, że dzisiaj wam się podobało na ucztę. O, uczta pójdziemy, z wielką chęcią. Mogę skończyć odcinek, czy uczta najpierw? Odbycie ciekawej rozmowy. Dobra, to jeszcze skończmy tą ucztę. Uczta. Co za... <laughs> Ach, co za, co za mięso, tak bogate w smaku, co za warzywa, tak cudowne, ach i ten cudowne desery. Ta uczta ma jeden z najlepszych potraw, jakikolwiek jadłem. To jest niesamowite, podaj mi kolejną porcję. Potwierdzone życie, zdrowie, przyrost stresu. Okej, okay, stres sobie zbiliśmy, o, spadliśmy poniżej pierwszego poziomu. Uczta, z, zmartwiona znajoma, błagalne spojrzenie, które ukazuje moja znajoma Radia, przybiera coraz bardziej desperacki tron. Dr- Grupa gości zbliża się do rogu, gdzie ukrywała się cały wieczór. Ona chciałaby stąd jak najszybciej uciec. Jednakże ściany jej to nie umożliwiają. Pomyślę, że mogłaby zachować się w ten sposób. Odwrócę uwagę. Opowiedz nam swoją historię. Kim ty jesteś? Jesteś yy, żoną naszego wasala, tego, którego chyba nawróciliśmy, nie? No dobra, niech będzie. Pomożemy jej. Powrót do domu, żegnaj towarzyszu. O, i praktycznie wyzerowaliśmy sobie stres. Łatwo. Dobra, to teraz możemy zakończyć odcinek. Dwie uczty dzisiaj yy, tego o, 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 odbyliśmy i w sumie byliśmy na trzech? Trzech wojnach, nie? Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się już jutro. Cześć, trzymajcie się na razie. Elo.